Siemano widzowie, dzisiaj nagrywamy odcinek z, z yy, co to jest za gra? Stumble Guys, no <laughs> zapomniałem się, bo dawno w tę grę nie grałem. No i dzisiaj robimy Infinity Block Dash, jak widzicie. No i dawno w to nie grałem, ale pamiętam, o co w to chodzi.
Cześć, jestem Fabian.
No tak, z nami jest Fabian, nawet widzicie.
Ej, ale dziwne przywitanie, takie. Cześć, jestem Fabian.
No i zostawcie suba z dzwonkiem, łapkę w górę. A my tutaj robimy Infinity Block Dash. Robi wrażenie.
Pyk. Jak chcecie cheaty do jakiejś gry, no to po prostu, jak to było? Chyba w mod.
Po pierwsze to są mody.
Tak, to są mody do, i tam możesz mieć mody cheat inaczej. Coś tam i no możesz skakać.
Takie cheatowe mody.
No, sam możesz włączać cheaty sobie po kolei, nie?
Mhm.
No i dlatego to się nazywa V-mod.
Tak. No ale... <clears throat> Dobra, to...
Prawda?
Mm, to troszeczkę może być nudny odcinek, tylko robić Infinity Block Dash. Ale spokojnie, to nie będzie takie nudne.
Będzie...
My będziemy gadać, no. Jeszcze raz wam przypominam, zostawcie suba z dzwonkiem, łapkę w górę. Bo jak nie zostawicie, to będziecie, to nie będziecie w teamie Kamila.
No to wam za... No to przyjdziemy do was i, i zjemy, prawda?
Nie, nie będziecie po prostu w teamie Kamila.
Tak, i moim, prawda?
No nie, bo ty nie masz teamu akurat.
Ej,
Akurat, akurat Blackberry tylko ma team. I my, i ja.
ja mam team.
Ale Blackberry ma przecież.
Ja też mam.
Blackberry ma i ty nie masz.
Ja mam team Creeper.
Jaki?
Team Creeper.
A, to to jest gówno. Psie. A jakie? Gówno! Kurna!
Uuu!
Ja pierdzielę.
Wy, mogę robić kod? Mogę już robić?
Nie, ja robię.
Dobra. Nie tylko skina, okej?
Mhm. To będzie trochę inne, to będzie takie lepsze.
E!
Mm, pierwsze to...
Jak będziecie chcieli serię z Minecraft, to zostawcie suba.
Nie, Minecrafta na razie nie będzie na, na kanale, bo mi się coś zepsuło.
No mów kod.
Mm, czekaj, jeszcze daję te. Jeszcze robię. Co to jest? Co to jest Rush Hour?
Co?
Jakaś nowa, jakaś nowa mapa. Rush Hour.
Ej no! Rozpoczynaj. To robimy nieskończone razy, prawda?
Czekaj. Nie, na razie nie wiemy, co to jest. Albo nie, zobaczmy, co to jest to Rush Hour.
Ale to i będzie nieskończone, okej?
Może będzie nieskończone. Kto wie.
Ale to możliwe. Nie na pewno.
sześć jeden cztery.
Czekaj.
sześć jeden cztery. No sześćset czternaście.
Czekaj, czekaj, ja?
sześćset czternaście.
Od początku!
No sześćset czternaście.
sześćset...
czternaście.
sześćset piętnaście?
czternaście.
A, czternaście, no.
dwieście trzydzieści siedem.
dwieście trzydzieści siedem.
I tyle.
A.
Dobra.
Czemu tam jest Hot Wheels?
Co?
Ale my mieliśmy robić nieskończone.
No wiem, no ale inaczej to nie pójdzie, bo ja to robię na trzy mapy, żeby nie było takie nudne.
No to będziemy robić tak? Jak będzie to fajna ta mapa, Rus coś tam, no to robimy od razu.
No. To przedłużymy odcinek o jedną mapę.
No, inna będzie, prawda?
O jedną mapę.
Ale nie złoście się, prawda?
No. Że będziecie musieli długo to oglądać. No ale ja, ja się dla was staram, żeby nagrywać te odcinki. A ty się widać nie starasz, bo zrobiłeś, bo zrobiłeś takiego shorta, który mnie normalnie wcisnął w kapcia.
Ja też się staram. Nawet shorty. Jak nie nagrywam, to pewnie chciałbym nagrywać, ale nie mogę.
Ale takiego, takiego zrobiłeś tego shorta, że aż mi się chce wciskać kapcia normalnie. Takiego niefajnego shorta zrobiłeś. Że mi się wciskać kapcia chce. W dupy. <laughs> W dupę.
Jakiego?
O kapcia!
Czy ten Kamil i Kamil są sobie zakochani?
No. Tak, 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 tak. To mnie wkurzyło.
Ale to jest prawda.
Mm, no, a co?
Ale nie, bo to nie za długo, wiesz? To ona cię zdradzi niedługo.
Nie. Na razie jeszcze się trzymam.
Dużo to ci pisze?
Na razie się jeszcze trzymam.
Ja nie robię.
Ja robię.
Zrobiłem chyba.
Ja chyba zrobiłem. Ja chyba zrobiłem. Ja chyba zrobiłem. A jak będziecie jeszcze jeden odcinek stumbla wpadnie na, na, na ten dzisiaj. Jeden odcinek wpadnie. Nie reagujcie, co tam było. No. No to, no to, no to, no to, co ja zrobiłem, no to, no to, no to. Botbash.
O, Budbasz. Nie.
Botbash. Nie zrobiłem. Botbash. Fajnie.
O kurwa!
Chciałem dać Laser Tracer, ale dałem Botbasha przypadkowo.
Co się stanie? Co się stanie?
Ała!
Eee! Prawie spadłem.
Nie krzycz!
O, uważaj.
Ej, ja byś nie chciał dostać demo, demo, demonetyzacji na YouTubie?
Jest czerwony! Nie są czerwone.
Byś nie chciał? Dobra, wyjdź, bo zginąłem.
Co?
A, nie da się. Musisz dokończyć rundę, bo ja, bo ja zginąłem.
Będziesz mnie oglądał?
E, nie.
Ej. Ja wiem, o co to chodzi.
Bo wyszłem. Dawaj.
Czy to... Nie można wejść do tego portalu!
Jakiego portalu?
Tymi za nami, bo to znika, widzisz?
No nie widzę właśnie.
Co się stanie, jak wejdę na to?
No zgiń, bo ja muszę nagrywać, no przecież jest nagrywanie włączone, więc wy zgiń, zgiń, spadnij po prostu z tych ciężarówek.
Uuu! Kurde!
Dobrze. Teraz dwa sześć osiem, dwieście sześćdziesiąt osiem, dwa tysiące sześćset osiemdziesiąt osiem, dwa sześć osiem osiem,
Teraz robimy nieskończone... Robimy nieskończone, nie? Robimy nie... Powtórz, powtórz! Dwa, sześć, osiem, osiem.
jeden, dwa, dwanaście.
Dalej!
No dwanaście!
Dwanaście, no.
I tyle.
No. Ej, to jest nie... Ja wychodzę.
Nie, to specjalnie tak.
Nie, ja wyszłam.
No, to specjalnie tak, Jezu. Żeby nie było tak nudno.
Ja robię. Pyk, pyk. Mogę mówić?
No, ja, ja gram.
Pięć, dwa, jeden.
No gram.
No to zabij się.
No właśnie nie. Bo mam mapę, w której się nie da zabić.
Jezu, widzicie jaki on jest? Widzowie, widzicie jaki on je, jest? Że każe mi się zabić, a ty mówi nie. No widzicie?
No bo po pierwsze, nie chcę tracić czasu, bo, bo ja muszę dograć, bo żeby, żeby widzowie mieli co oglądać, a nie żeby mieli widzowie oglądać, jak czekam, kiedy ty prze, przeszłeś. Kiedy ty przechodzisz. Widzowie by nie chcieli tego oglądać. I to było takie nudne. Kurde, spadłem.
To tylko chcę zrobić odcinki, aby być popularny. To nie znaczy.
<laughs> Będziesz popularny? Pewnie, kurde. Będziesz popularny. Ja chcę nawet przestać nagrywać. Chłopie.
Nie. Nie mogę. Ty to nie rozumie, co ja mówię. Zepsuło mi się obecność
Oby sy, kurde. Hmm. Co chłop robi? <clears throat> No to czekamy, kiedy przejdą. Ale na razie jeszcze cięć nie umiem, ale się dowiem, bo mój kolega umie robić cięcia. Który taki mój kolega z klasy, Franek, taki zwany Franek. <laughs> O.
pana, który
On umie.
moim najlepszym kolegą na numer dwa.
A dla mnie numer jeden, bo z nim w końcu chodzę do klasy.
Co Hot Wheels Hustle? Fajnie! Hot Wheels Hustle!
Ja chodzę do Olek.
Hop, hop.
Olek też ma kanał.
Co?
Olek też ma kanał.
Kto?
No.
Ale kto? Olek?
Nie pamiętam jego nazwy.
Ale Olek?
No, ten z mojej klasy.
Wiem, przecież go, przecież to jest ten. Olo dwa zero Olo.
Ola dwa.
Olo dwadzieścia lo po prostu.
Mogę mówić.
Nie. Jeszcze nie skończyłem.
O Jezu Chryste.
Chryste Panie na zdrowie!
Jezus Maria. Jezus Maria.
Na zdrówko, zdrowa krówko.
Powiedz Jezus Maria.
Jezus Maria, ja pierdzielę.
To końcu Jezus czy Maria?
Ale ja to pierwsze powiem.
Jezus Maria.
Jezus czy Maria? Maria.
Jezus Maria.
A kogo wolisz?
To i to.
Jezusa czy Marię?
To i to. <laughs> Idę.
Nie możesz tak wybrać.
No Jezus.
Nie. Po pierwsze, Maria urodziła Jezusa, więc to się zgadza, że Maria.
No to Maria.
Nie no, Lavaland na finał, no nie wytrzymam. Lavaland na finał, nienawidzę Lavalanda. Rozumiesz to, że Lavaland na finał? Ja cię pierdzielnę. Ja pierdzielnę.
To jest ostatnia mapa?
Tak, to jest ostatnia mapa. Lavaland. Hop, hop.
Jestem Enid.
To! Enid.
No, normalnie, jestem Enid.